Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ściągnąć ciuchy do The Sims 4 z pewnej stronki i potem zainstalować w grze. Ponieważ ostatnio też miałam taki problem, nie pamiętałam, nie wiedziałam, jak po prostu ściągnięcie ciuchy zainstalować w grze. To tak. Wchodzimy na taką stronkę, której link podam w opisie. I nie wiem. I szukamy sobie jakichś rzeczy do The Sims 4. Tutaj najeżdżamy na Downloads, The Sims 4 i tutaj nam się pokazuje wszystko, nie wiem. My na przykład robimy hair, włosy. Tutaj nam się pojawią wszystkie włosy, jakie chcemy. Na przykład te włosy sobie ściągniemy. Klikamy na to i tutaj pokaże nam się zdjęcie, ile jest pobrań, ile komentarzy. Takie zdjęcie można sobie obejrzeć, jak z każdej strony wyglądają. Tak, tutaj mamy kolory, jakie są. Klikamy download. Pobiera nam się przez 10 sekund. Ale to nie koniec, bo to nie będzie to aż takie strasznie trudne zainstalowanie tego w grze. Po prostu czekamy. I za chwilę powinien pojawić nam się taki komunikat, który będzie nas informował, że zapisz plik i tak dalej. Na koniec ściągnę go sobie za chwilę. O, tutaj. I klikamy zapisz plik. OK. I dobra. Teraz wchodzimy na pulpit. I wchodzimy na dokumenty Electronic Arts The Sims 4 i wchodzimy na mods. Potem wchodzimy na te dokumenty, gdzie mieliśmy pobrane i to, co pobieraliśmy. Te wszystkie lipsticks i tak dalej. O, tutaj. Co my pobieraliśmy? Te na przykład pobierałam wcześniej takie buty jak sneakers. Coś w tym stylu. To przeniosę sobie na pulpit albo od razu mogę do tego modę, ale ja sobie przyniosę. Bierzemy te sneakers i po prostu do tego mods. No, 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 no. Ale to już mam tutaj. Czego ja nie mam? Bo już się pogubiłam.
Tego nie mam, o. To i przenoszę. Teraz powinno nam to już po prostu być, zadziałać. Nie wiem, co to było, nie wiem, co to ściągałam, no ale dobra. To na tyle. I jeszcze może wam pokażę, jak wyglądają te rzeczy. Pokażę wam też rzeczy, które wcześniej ściągnęłam z tej stronki i naprawdę ta stronka moim zdaniem jest bardzo fajna. Pokażę wam je szybko i zakończymy filmik. Dużo rzeczy ściągam już z tej stronki. I pokażę wam po prostu jakie rzeczy. Niektóre niestety mi nie działają, nie wiem z jakiego powodu, może ich nie wstukałam, może ich nie znalazłam, nie wiem. Ale naprawdę super rzeczy można tam ściągnąć. Więc jak najbardziej polecam tę stronkę. Żadnych wirusów nie ściągnęło. Teraz powinien się pojawić taki dziwny komunikat w Simsach, czy tam jakieś skrypty, czy coś. Ja zawsze klikam OK. Nie zacinają mi się przez to Simsy. Nie wiem jak wam, ale mi się po prostu nie zacinają. Ogólnie na Simsy dopiero dzisiaj zaczęłam ściągać te wszystkie rzeczy. Ściągnęłam sobie takie chyba 3 pary włosów dla kobiety. I jak dobrze pamiętam, ściągnęłam sobie takie fajne ciuchy dla dzieci. Dla dzieci, dla dziewczynek i tak dalej. O właśnie, takie coś. Maxis nie bierze odpowiedzialności, ani nie udziela pomocy, ani w zakresie. Tak, tak. I potwierdzamy. O, i zrobimy stwórz nową rodzinę i szybciutko wam pokażę, żeby nie przedłużać filmiku. Dziewczyny. Dobra. Zobaczymy, czy te rzeczy nam się pobrały. W butach, tamte sneakersy, czy jak to się tam nazywa. One, jak dobrze pamiętam, będą chyba w tenisówkach, albo nie. Bo nie wiem, bo tych sneakersów, czy jak to się tam nazywa, nie mogę znaleźć. Właśnie, nie wiem, gdzie one mogą być. No właśnie, nie wiem. Mówiłam właśnie, niektórych rzeczy po prostu nie umiem znaleźć. Ale pokażę wam może włosy, które ostatnio sobie ściągałam z tej strony. O, takie. Proszę.
No, takie włosy. A już ją ładną zrobimy. Jak już robimy, to zróbmy ją ładną. O, to takie włosy właśnie. Stworzyłam sobie taką ładną simkę z tymi włosami. Jakieś ciuchy nowe czy miałam? Bo nie pamiętam. Ale chyba nie. O, takie na przykład jeszcze mam. Tutaj mam kolory do nich. Są zupełnie inne kolory niż normalnych. Na przykład ten mi się bardzo podoba. A w tych... O, ten kolor jest ładny. I jeszcze jedne mam włosy. Taki warkocz. Coś jak ma Elza. Jak widać, troszkę tak dziwnie te włosy wyglądają, jakby się świeciły z bliska. Nie, ale z daleka tak prześwitują. No ale to tam mniejsze. Ja to tam nie zwracam na to uwagi w ogóle. Ale tutaj mamy kolory. Nie wiem, tutaj są różne. No na przykład taki ładny jest. O. I teraz dla dziewczynek małych, jak już taki. Ostatnio właśnie włosy sobie też ściągnęłam. To są te. Tutaj mamy kolorki. Takie włosy. O, takie ładne. Moim zdaniem. A tutaj... O, sobie ściągnęłam te koszulki. Z myszką Miki i z Hello Kitty też sobie ściągałam przed chwilą, ale nie na tym filmiku. To nie, że na żadnym innym. Fajne. Słodkie. A na dół sobie coś ściągałam? Bo już nie pamiętam. Ale chyba nie. Teraz dla chłopaka też sobie ściągałam takie ładne bluzy, to też wam pokażę. Nie wiem, czy tutaj... Nie wiem, czy się... A ja je chyba nie dodałam. Dobra. U chłopaków za bardzo nic nie ściągałam, nie wiem. Dzisiaj tak jakoś zaczęłam wszystkie różne rzeczy robić, no. No, więc tak, jak widzicie, niektóre rzeczy się sprawdzają, niektóre nie. No na przykład tych tenisówek nie mogę znaleźć. Dobra, to chyba na tym skończylibyśmy dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć! W następnych filmikach może też będę pokazywała inne rzeczy w Simsach.